Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Witam znowu z Jaskółczego Gniazda. Jest niedziela, 14. Słoneczko, Ultrapur, Start Gniezno przyjeżdża do Tarnowa. Unia Tarnów po męczącej podróży pewnie z Bydgoszczy, gdzie wczoraj w sobotę rywalizowała z Polonią Piła, a dzisiaj znowu mecz. Dzień po dniu mamy mecz, więc będzie się działo. Ostatni mecz rundy zasadniczej. Mówią, że to przedwczesny finał. Czy tak będzie? Zobaczymy, jak sobie jaskółki poradzą. Rafał Martuszewski, zapraszam na... Oni mi zawsze przeszkadzają, kiedy nagrywam ten wstęp.
Panie, tak się nie robi!
No ale skończyli, więc ja zapraszam na kulisy. Karetka jedzie, mam nadzieję, że nie na stadion i upadków dzisiaj nie będzie. Startujemy! Moi drodzy, mam tutaj jednego z ukrytego, skrytego kryptofana Unii Tarnów. On wam tego nie powie, dlatego przyjechał tutaj specjalnie z Bydgoszczy do Tarnowa, żeby drugi...
Nie, to jest już...
<laughs>
Po pierwsze, nie fan, bo, przepraszam, jestem tutaj obiektywny, to nadal nie.
Ten kryptofan!
Druga opcja, ważna, z Warszawy przez Bydgoszcz co najwyżej.
Aj to.
To jest druga sprawa.
Ale wiesz, mało jest osób, które zaliczają, mało jest kibiców, którzy zaliczają dwa mecze jednej drużyny pod rząd, dzień po dniu.
Z rzędu się mówi.
Z rzędu.
Tak, ale to też kwestia tego, że nie mamy często tak, że te kolejki są poprzekładane, że dwie drużyny, jedna drużyna jedzie dzień właściwie po dniu mecz.
No tak, ten mecz dzisiejszy z Gnieznem jest przecież meczem przełożonym, więc teraz już trochę na poważnie. Mateuszu, widziałeś wczoraj, jak to wyglądało, jak to może wyglądać dzisiaj? Tor zobaczyłeś, jaki jest, Unia Tarnów mocna jest na swoim torze i czy to będzie Gniezno miało coś do powiedzenia? O, tak.
Znaczy, do powiedzenia na pewno, bo tam walka o skład w pewnym sensie. Wiemy, że Kevin Welbert większą część sezonu w barwach Startu odjechał. No ale jest Kyle Howard, który ostatnie starty ma lepsze aniżeli Niemiec i kto wie, czy on go nie wygryzie w miejsca na play-offy, więc tutaj jest rywalizacja o skład w drużynie gości.
Mhm.
To na pewno determinuje ich nieco lepszy, być może lepszy występ, zobaczymy. Niemniej uważam, że tak, że Unia Tarnów jest tutaj faworytem. Nie zdziwi mnie wygrana za 3, bo różnica po pierwszym spotkaniu nie była jakaś ogromna. Więc czemu nie? Ja tylko chcę dopowiedzieć, że ja się bardzo cieszę, że ja w końcu tu wylądowałem.
Parę lat ładnych w kanalu już jestem i dzięki temu, że jestem dzisiaj tutaj w Tarnowie, mogę powiedzieć, że wszystkie aktywne ośrodki ligowe w Polsce mam już odhaczone. Oczywiście mecz musi odjechać, ale jest taka piękna pogoda, że tu nie ma innej opcji. Więc ten mecz oczywiście jak najbardziej odjedzie i będę mógł sobie ten ośrodek także odhaczyć. Ale to też jest troszeczkę dla mnie zabawne, bo Unia Tarnów cały czas na tej mapie żużlowej, na wielu poziomach rozgrywkowych przez te wszystkie lata, a dopiero <laughs> w tym roku udało mi się tu wylądować.
Tak.
Zawsze coś. Raz miałem być, był mecz przełożony przez deszcz chyba z 2 lata temu, coś takiego. No, a teraz się w końcu udało, więc się bardzo cieszę.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
To musisz jakąś pamiątkę wziąć z tego stadionu, nie wiem.
Mam kawę, znaczy kubeczek po kawie, bo kawę to ja już wypiłem, więc, ale to jakaś lokalna, z tego co...
Tak, Palarnia Gifa polecamy, wspiera tutaj tarnowski klub. Ale wracając do samego meczu, mówiło się przed sezonem, że to takie spotkanie Gniezno-Tarnów, Tarnów-Gniezno to taki przedwczesny finał. Ale widzimy, jak Piła jedzie na przykład i jej nabytek Polesztat, który wczoraj punktował pięknie, więc może te opinie były przedwczesne wtedy.
Wiesz co, mecze domowe, każdy u siebie się czuje dobrze. Polonia w Bydgoszczy, hehe, też w tym roku, bo wczoraj tak naprawdę podtrzymana została passa, że Polonia w Bydgoszczy wygrywa. Wprawdzie przez większość czasu to była Polonia Bydgoska, wczoraj Polonia Pilska. Wydaje mi się jednak, że mimo handicapu toru domowego, mimo że Adrian Cyfer tego toru w Bydgoszczy nie lubi po prostu, to nadal handicap Unii tutaj w Tarnowie sprawia, że Jaskółki w moich oczach są faworytem. Jeśli chodzi o rywalizację w play-off, zobaczymy też, na kogo trafią, bo to nie jest powiedziane, że to będzie Piła. Oczywiście w momencie publikacji tego cudownego materiału przez ciebie już wszystko będzie jasne, ale jeszcze nie możemy tego pisać.
Wy to już wiecie, my jeszcze tutaj nie.
Jedna rzecz, Stanisław Burza powiedział w przedmeczowym wywiadzie w Bydgoszczy, że on bardzo chciałby trafić na Opole. Zobaczymy, czy to się ziści. Tam by się musiało dużo wydarzyć, ale to się niejako łączy z tym, że Pilanie z kolei chcą bardzo trafić na drużynę z Gniezna, więc kto wie, kto wie, czy te marzenia się spełnią.
A wszyscy mają wszędzie bliżej, może dlatego. Zobaczymy. No to słuchajcie, ekspert się wypowiedział, zobaczymy, jak to dzisiaj będzie.
Jaki ekspert, człowieku, to jest, ja tu po prostu gadam głupoty jakieś, po prostu płacą mi zagadanie tego, co widzę.
Ja to ci PR robię, a ty...
Jaki ekspert, ludzie, świetny. Ekspertem to może być, no nie wiem, no kto tutaj z byłych zawodników, nie wiem, Patryk Malitowski, który jeździł, Dawid Stachera, oni, wiesz, byli zawodnicy, nie? I z perspektywy zawodniczej znają realia.
No to umówmy się, że jesteśmy nieformalnymi ekspertami i wtedy Jesteśmy <laughs> rozgrzeszeni. To się już wytnie.
Nie, nie wytnie się tego. Tego się nie wytnie.
Już gadamy 4 minuty. Oj, moi drodzy, długi ten vlog będzie.
Tak, ale bardzo dobrze, prawda? To chyba ja mam na myśli, że kibice w Tarnowie bardzo lubią twoje materiały, jeśli chodzi o kulisy spotkań. Chcą, żeby te materiały były jak najdłuższe.
To już napiszcie w komentarzach.
Ja tylko dopowiem, że im dłuższy materiał na YouTubie, tym tam może być kasa z reklam większa. A jak wiemy, pieniądze w Tarnowie są liczone co do grosza.
I szczęścia nie dają.
Tutaj mogą dać bardzo duże, a to już będziemy po sezonie.
Dobrze, no to dobra, no to słuchajcie, no pogadali, pogadali, lecimy dalej z materiałem, oglądajcie. Heja, dzięki Mateusz.
Dziękuję.
Prezentacja za nami, zaczynamy spotkanie prestiżowe w Krajowej Lidze Żużlowej. 45-41 było w pierwszym meczu dla Gnieźnian, więc jest walka o 3 punkty, które w zasadzie i tak już wpływ na miejsca w tabeli nie będą mieć, no ale prestiż to prestiż.
Cztery biegi za nami, dwupunktowe prowadzenie gości. Zaskakujący początek pewnie dla kibiców z Tarnowa, no ale jeśli to ma być przedwczesny finał, no to wszystko tutaj się potwierdza. To są dwie pierwsze, dwie najmocniejsze drużyny tej ligi. Tak wskazuje tabela i tak wskazuje ten mecz, który póki co na korzyść gości z Gniezna.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Don't be scared. Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack.
Aj.
And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I
12 wyścigów za nami, jest remis po 36. Jeśli ktoś twierdził, że w Tarnowie w tym roku nie będzie emocji, albo narzekał na brak tych emocji w poprzednich meczach, no to dzisiaj jest zupełnie inaczej. Unia dogoniła wynik i teraz czas na decydujące biegi. Trzy ostatnie, jedziemy. Remis przed ostatnim biegiem. Bonus jedzie do Gniezna. Są emocje, ale kto wygra ten mecz, zadecyduje o tym bieg 15. Jedziemy.
Bieg 15 będzie do powtórki. Wykluczony Kevin Pfeiffer. Po akcji Timo Lahtiego tak naprawdę się wszystko stało, natomiast ciekawostką jest to, że Timo Lahti podszedł pod ekran tutaj telewizyjny zobaczyć powtórkę. Zobaczył powtórkę pierwszą i powiedział, a dobra, nie moja wina. No jest z nami trener Stanisław Burza. Mecz z dnia na dzień po przyjeździe z Bydgoszczy. To miało jakiś wpływ, myślisz?
Myślę, że nie. <clears throat> Zawodnicy do tego przyzwyczajeni. Oni mają tak naprawdę mają wszystko dopięte na ostatni guzik i w zasadzie przyjechali koło pierwszej, drugiej w nocy. Także no, myślę, że na co dzień tak niektórzy chodzą spać.
Cóż, na pewno warunki takie torowe, bo zwykle rozgrywamy zawody około godziny 17, to one są zupełnie inne. O godzinie 14 tor bardzo szybko wysycha, zmienia się, jest twardy, suchy i z pewnością nam to jakoś nie pomagało, ale fajnie, że od połowy spotkania połapaliśmy ustawienia.
Czy to jest też tak, że no przez to, że mieliście ten mecz w Bydgoszczy, nie było też treningów, nie?
No tak, Timo Lahti miał zawody, nie mógł tutaj przyjechać potrenować, ale jeżeli trenowaliśmy na zasadzie identycznym torze przed ostatnim meczem, który był przesunięty i tutaj nic się nie zmieniło, także ci zawodnicy nie potrzebują nie wiadomo ile jeździć na tym torze, bo tutaj się nic nie zmienia. Cóż, na pewno na następne spotkanie będziemy musieli coś pomyśleć, żeby ciut inaczej przygotować ten tor, ale żebyśmy wiedzieli, o co w nim chodzi, żeby już nie było takiego zaskoczenia, że przyjeżdżają goście i od pierwszego biegu sobie bardzo dobrze na tym radzą. No fakt, to co powiedziałem wcześniej, że pogoda ma bardzo duży wpływ na przygotowanie toru i tak naprawdę to wszystko się o tej porze 14 to się sycha, twardnieje, jest bardzo twardo, ślisko, mało jest ścieżek do walki na torze, dlatego też no nie wystarczy to, że nie ma już takiego atutu tego toru, bo nie ma tylu ścieżek do ścigania.
Czyli drużyny mocne, godne finału, że tak powiem. Mam nadzieję, że to będzie dobra przepowiednia.
Tak, no cały <clears throat> sezon tak mówimy, że Unia Tarnów i Gniezno to są faworyci ligi i sądzę, że tak będzie, że ten finał właśnie spotkamy się.
Na koniec jeszcze niespodzianka dla tarnowskich kibiców. Zawsze mile widziany tutaj w Tarnowie Kacper Gomólski. Kacper, jak ten powrót dzisiejszy? Dla was nieszczególnie udany, ale no właśnie, ale.
No moje powroty bywały lepsze zdecydowanie. Dwa pierwsze biegi. Dwie jedynki, ale po zjechaniu do parkingu niestety kompresja się skończyła w silniku i musiałem zmienić na drugi motocykl. Tam przestrzeliłem kompletnie przełożenie i zero, takie bardzo duże zero. No i zmiana po kolejnym biegu, także no nie ma co się dziwić, że zostałem zmieniony.
Ciężki ten sezon dla ciebie jest w tym roku. Bardzo odczuwasz to? Jest dużo walki takiej ze sprzętem i rywalizacja w ogóle w zespole?
To jest jakby normalne, że trzeba walczyć o miejsce w składzie, jeśli jest oczywiście nadmiar zawodników. No ale ja czuję, że po prostu brak jazdy. Mogę policzyć swoje zawody w tym roku na palcach dwóch rąk i to tyle, więc a nawet najgorsze zawody i najlepszy trening nie zastąpi ci nawet najgorszych zawodów, także no brakuje mi objeżdżenia i Niby na treningach jest ok, ale przychodzą zawody i już nie jest ok, także gdzieś to też problem siedzi pewnie w głowie i przychodzi jakaś tam walka o coś i nie dojeżdżam.
Mhm. No to ja ci życzę i wszyscy kibice z Tarnowa życzą dużo jazdy, punktów i po punktach to wiadomo, co nam potrzeba. Także dzięki i zawsze widzimy cię miło w Tarnowie.
Dziękuję bardzo.
No. Ojejku, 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 moi drodzy. No to tyle na dzisiaj. Emocji było tutaj co niemiara. Kibice chyba zadowoleni koniec końców, aczkolwiek no lepsi w dwumeczu okazali się goście z Gniezna i to co potwierdza? Potwierdza to, że naprawdę to są dwie drużyny godne play-off, no i pewnie finału, aczkolwiek nigdy nie wiadomo, na co tak naprawdę, co pokażą drużyny z Opola i z Piły, więc runda play-off szykuje się naprawdę wyśmienicie. Początek nie dla Unii, ale no słyszeliście tutaj trenera, z czego to mogło wyniknąć. Za tydzień od tego meczu, a tak naprawdę kilka dni od momentu, kiedy ten film się ukaże, już startują play-offy w Krajowej Lidze Żużlowej. No i też je będziemy dla Was relacjonować, czy będzie telewizja, czy nie, czy przyjedzie kolega Dziopa, czy ktoś inny. Nie zmienia to faktu. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam na kulisy. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrypcji kanałów Unii Tarnów i mojego kanału również. Zostawcie komentarz, jak Wam się ten mecz podobał. No i tyle. Słoneczko znowu w Tarnowie wyszło, a mecz był taki pochmurny troszkę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa! Uwaga, 7% baterii, ale tu mam jeszcze redaktora Dziopę, który jest zapracowany, ale na pewno mu się w Tarnowie podobało. Znaczy, w sensie chodzi mi o sam Tarnów i stadion i takie różne rzeczy.
No, podobało, oczywiście. Zresztą legendarna, tu widać, jest legendarna budka, w której pan zawodnik Walasek mówił do pana sędziego, żeby nie był pan zawodnikiem. Więc tak, podobało mi się mecz, super, emocje do samego końca, chociaż myślę, że tu kibice woleliby, żeby to się szybciej rozstrzygnęło, no bo jednak bonus odjechał do Gniezna, zupełnie inaczej niż myślałem. Mnie zachwycił Willac Nagel dzisiaj. Sorry, sorry Tarnowianie, ale Willac Nagel to co na dystansie wyprawiał starty słabe, ale na dystansie naprawdę super. Potwierdził wszystko to, o czym mówiłem, więc ja już w ogóle jestem przeszczęśliwy. Kontrowersji też dzisiaj nie brakowało, jeśli chodzi o decyzję, ale już mi się obiło, że pan sędzia te same decyzje by powtórzył, gdyby miał powtarzać po meczu, to zrobiłby...
W alternatywnym świecie.
Tak, że zrobiłby generalnie wszystko jeszcze raz to samo, także no tak, tak to wyglądało, ale spokojnie, tutaj wiemy, o co był ten mecz, będą jeszcze play-offy, jestem mimo wszystko jakoś niespokojny, zwłaszcza że uważam, że drugi tak słaby, jeśli można to nazwać w ogóle słabym, występem jak ten w Gnieźnie w rundzie zasadniczej, Tarnowianom się nie powinien powtórzyć.
No dobrze.
To jest moje zdanie.
No dobrze, no dobrze, zobaczymy. A bateria nam się kończy, więc szybko się żegnamy i zapraszamy ponownie do Tarnowa na jakiś tam finał może albo coś. Ja strasznie podgrzewam atmosferę, sorry.
Tak, ale dzisiaj dużo ludzi było, więc proszę przychodzić, oczywiście, tak. Zapraszamy.
Zapraszamy, ale ciebie zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Znaczy mam, to nie ode mnie zależy tak jakby, to trochę grafik, nie?
Lecimy, sekunda.
No.
Pa!